Ale robota. Za dużo.
I w szrankę numer 2 zapraszamy Zielonka Łukasz, Wiecheć Daniel, szykuje się Wejherin Artur, Sławek Michał.
Dobrze jest, czysto! Dobrze jest, tylko domknij te uderzenie, domknij! Tak! Jeszcze raz! Dobrze, po mieczu, dobrze jest! Ma małą tarczę, dawaj pod tą tarczę! Tak, włóż tam jeszcze raz!
Widzimy tutaj w pierwszych szrankach chorąży też już podchodzi.
Włóż pod tą tarczę, on ma małą tarczę!
Jak się mówi, chorąży zawsze zdąży, tak więc już tutaj zdąża z radą, żeby to wesprzeć swojego zawodnika. Walka bardzo dynamiczna.
Kuba, nie ma czasu na uciekanie! Kuba musi zaznaczyć, że wygrywa!
Tutaj u zawodnika w żółtym wapenroku widzimy natarczek chroniący jego potylicę.
Tak, tak! Bardzo ładnie! Bardzo, leć go dalej, tak! Bardzo dobrze, Kuba! Świetnie!
Co ciekawe, tutaj można wspomnieć, iż hełmy w średniowieczu nosiły naprawdę różne nazwy. Najczęściej widzimy klapenwizjery, ale też na przykład w tym momencie w szrankach numer 2 możemy zauważyć takiego zawodnika z takim długim